Jedyne piętnaście minut wystarczyło, aby zrobić krok w kierunku zostania superbohaterem. I choć nie było czerwonych peleryn ani szpiegowskich gadżetów, większość tych, którzy zdecydowali się zostać dawcami szpiku, wychodziła z urzędu miasta zadowolona.
Wydaje mi się, że w każdym mężczyźnie jest taki syndrom, tak, superbohatera. Ja chciałem też zostać superbohaterem dla jakiejś osoby i no, można tak powiedzieć, uratować komuś życie, tak? Jeżeli okaże się tym genetycznym bliźniakiem, to właśnie liczę na to, że uda mi się komuś po prostu uratować życie.
Aby zostać dawcą, wystarczyło jedynie przyjść wczoraj do budynku Filharmonii i oddać małą próbkę krwi.
Fiolką pani pójdzie do pielęgniarki, tutaj będzie pobrana pani krew, żeby sprawdzić kod genetyczny, który może później być zgodny z kodem biorcy. Szpik jest pobierany albo z, z biodra, albo z, z krwi z ręki.
Ogólnopolska akcja Fundacji D K M S zgromadziła już wielu potencjalnych dawców. Nadal jednak potrzeby są wielkie, dlatego tak ważne są akcje jak ta, która miała miejsce wczoraj w Szczecinie.
Ponieważ to jest akcja, kiedy możemy naprawdę pomóc dużej liczbie osób, osób, których nie znamy i osób, o których nawet nie wiemy, że one istnieją i że są chore. Ta akcja może naprawdę przynieść bardzo duży efekt pozytywny, co może być bardzo fajną sytuacją.
Swojego wsparcia dla akcji udzielili również przedstawiciele szczecińskiego magistratu, w tym sam Piotr Krzystek. I choć podczas pobierania krwi prezydent bardzo zbladł, dzielnie wytrzymał do końca. Jak sam mówi, obawia się igieł, jednak słuszność akcji przekonała go do wzięcia w niej udziału.
Nie lubię pobierania krwi rzeczywiście, ale tutaj fachowość ze strony pań pielęgniarek była naprawdę bardzo wysoka. Było to zrobione szybko, sprawnie, bez jakichś większych kłopotów, więc przeżyłem to szczęśliwie. Że przede wszystkim warto pomagać innym. Myślę, że jakby niebezpieczeństwa związane z poborem szpiku, one są już dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo niewielkie.
Równie dzielny okazał się wiceprezydent miasta Krzysztof Soska, który także zdecydował się na rejestrację w Banku dawców szpiku.
Szczerze mówiąc, już od dawna o tym myślałem i to, że akurat taka akcja się pojawiła jeszcze dla mnie tak bardzo blisko od miejsca pracy, to, no to był taki impuls.
W gmachu szczecińskiego magistratu zgromadziło się wielu szczecinian, którzy postanowili zarejestrować się w Banku dawców szpiku. Wśród nich byli zarówno zwykli przechodnie, jak i strażnicy miejscy, którzy poświęcili kilka minut w słusznym celu.
Ponieważ sama mam dziecko, które jest dotknięte chorobą autoimmunologiczną i wydaje mi się, że jest to ważne, ponieważ moje dziecko kiedyś może potrzebować czyjegoś szpiku.
Jesteśmy na tyle dobrze poinformowani, więc wiem, że nie niesie to za sobą zbyt dużego ryzyka i dlatego też zdecydowałem się właśnie przez właśnie ten, tą pozytywną kampanię.
Od dłuższego czasu myślałam o tym, żeby przyłączyć się do tej akcji, jednak no, no nie znalazłam jakiegoś takiego dogodnego terminu, że, żeby można było y, oddać tę krew.
Wczorajsza akcja w Szczecinie przyniosła pięciuset potencjalnych nowych dawców. Czy jest to duża liczba? Z pewnością, biorąc pod uwagę potrzeby, zbyt mała. Jednak nie bez znaczenia pozostaje fakt, że nadal wiele osób uważa, że pobieranie szpiku to bolesny i niebezpieczny proces. Jednak to jest myślenie błędne, a coś, co niewiele kosztuje nas, drugiej osobie może uratować życie.